I tak jak już mówiłem, teraz porozmawiamy sobie o skokach na spadochronie, skokach ze spadochronem, jednakże o tych bardziej profesjonalnych skokach niż to, co przed chwilą Państwo widzieli. Panie Macieju, Pan kiedyś widział ten film na pewno. Jakie są Pana wrażenia po tym, co Pan zobaczył?
No cóż, no wrażenia zdecydowanie negatywne. To jest sytuacja, która absolutnie nie powinna się zdarzyć. Widziałem raz ten filmik, nie oglądając go, nie analizując bardzo szczegółowo, ale sytuacja jest ewidentna moim zdaniem. Instruktor popełnił błąd. Błąd polegał na tym przede wszystkim, że uprząż pasażera była źle przypięta, była zbyt luźna. Mogę to z całą odpowiedzialnością stwierdzić, dlatego że takich skoków tandemowych wykonałem ponad 2000. Używam dokładnie takiego samego sprzętu produkcji amerykańskiej. To jest bardzo dobry sprzęt i nie ma jakichś wad konstrukcyjnych moim zdaniem. <clears throat> Natomiast to, co mówiłem, ewidentnie instruktor popełnił błąd, bo uprząż była zbyt luźna, a drugi błąd to przy takiej reakcji pasażera po prostu tego skoku nie powinien wykonać. To skok tandemowy powinien być wielką frajdą, zabawą, fajnym przeżyciem, a nie przymusem po prostu.
Według Pana ile tam zabrakło tak naprawdę do tragedii?
Bardzo niewiele, bardzo niewiele, bo to <laughs> uprząż była już tak pod kolanami tej pasażerki i przy gwałtowniejszym otwarciu ten spadochron też potrafi się czasami troszeczkę szybciej otworzyć, czasami troszeczkę wolniej. Przy normalnie przygotowanym skoku to nie stwarza żadnego dyskomfortu, ale tutaj przy trochę szybszym otwarciu rzeczywiście <laughs> mogła po prostu z tej uprzęży wylecieć.
Dobrze, zostawmy może już te przykre tematy, bo skoki ze spadochronem to przede wszystkim radość, to przede wszystkim zabawa.
Dokładnie tak.
Wy to udowadniacie już od 10 lat. Wasza szkoła Skylife została założona w 2001 roku. Skąd w ogóle pomysł na taką szkołę?
No to pomysł się pojawił, ponieważ skakaliśmy już dużo wcześniej oczywiście. Instruktorzy mieli już duże doświadczenie, a wtedy w Polsce pojawiła się możliwość troszeczkę bardziej profesjonalnego skakania, czyli pojawiły się samoloty, które latają na 4000 metrów. Wcześniej mieliśmy po prostu gorszy sprzęt. Stwierdziliśmy, że chcemy robić coś więcej, że chcemy również wzbogacić tą naszą działalność o skoki tandemowe, troszeczkę więcej ludzi szkolić i powstał pomysł założenia szkoły spadochronowej, która, tak jak pan powiedział, funkcjonuje od 2001 roku do dzisiaj. Wcześniej prowadziliśmy działalność poza Poznaniem, bo tutaj było troszeczkę ograniczeń i jeszcze brak samolotu i trochę ograniczeń związanych z kontrolą ruchu lotniczego, ale w tej chwili już działamy w Poznaniu.
W tej chwili już działacie w Poznaniu w ramach Aeroklubu Poznańskiego, jednego z najstarszych aeroklubów w ogóle w Polsce.
Tak, tak, nasza szkoła jest jakby zrzeszona w Aeroklubie Poznańskim, jesteśmy członkami Aeroklubu Poznańskiego, ale nie tylko. Jest też, funkcjonuje ośrodek szkolenia lotniczego i strefa zrzutu Sky Camp, która funkcjonuje w Bednarach. Tam również nasza zaprzyjaźniona szkoła spadochronowa funkcjonuje, współpracujemy razem. Ale tak jak powiedziałem, również jesteśmy członkami Aeroklubu Poznańskiego jak najbardziej.
Na Bednary się jeszcze dzisiaj przeniesiemy, bo jeszcze dzisiaj Państwu pokażemy film właśnie ze skoku ze spadochronem nad Bednarami. Dobrze powiedziałem? Nad Bednarami?
Tak.
Tak.
Pytanie, jakie przedmioty wykładacie w swojej szkole? Co możecie zaproponować osobom, które chcą do waszej szkoły przystąpić?
No, jeżeli ktoś zamierza rozpocząć szkolenie spadochronowe, to musi przejść krótkie szkolenie teoretyczne. To naprawdę nie jest skomplikowane, bo niektórzy sobie wyobrażają, że trzeba przejść cały cykl bardzo długich szkoleń, nie wiadomo jakich. Tak nie jest. Według programu szkolenia, który obowiązuje w tej chwili, jest zatwierdzony przez Urząd Lotnictwa Cywilnego, to jest 6 godzin szkolenia teoretycznego, czysto teoretycznego. W tym mamy podstawowe rzeczy, które są niezbędne, żeby wykonać pierwszy skok, który też jest bardzo prosty tak naprawdę. Czyli nauka poprawnej sylwetki, kontroli wysokości w czasie swobodnego spadania, samodzielnego otwarcia spadochronu, odczytywania znaków instruktorów, takie naprawdę podstawowe rzeczy. <clears throat> Oczywiście kolejnym tematem jest postępowanie w sytuacjach niebezpiecznych, których w spadochroniarstwie nie da się wykluczyć, ale są niezwykle rzadkie. To też czasami słyszymy, że jest taka opinia, że spadochroniarstwo jest niebezpieczne, że bardzo łatwo sobie zrobić krzywdę. To nieprawda. W naszej szkole nigdy nie było żadnych poważnych zdarzeń, żadnych wypadków, które miałyby jakiś negatywny wpływ. Absolutnie nie. Na skokach szkolnych też nikomu nic złego się nie stało. Ale oczywiście, tak jak powiedziałem, nie można tego wykluczyć, więc sytuacje awaryjne są omawiane na kursie, a później są proste ćwiczenia, ćwiczenia już takie naziemne przy samolocie, nauka wyjścia z tego samolotu i ten pierwszy skok można wykonać. Natomiast do skoków tandemowych nie potrzeba tego kursu, dlatego że według naszych przepisów nie jest to traktowane jako skok samodzielny, czyli pasażer przechodzi tylko takie krótkie szkolenie, taki krótki instruktaż, dopasowanie sprzętu, kombinezonu, uprzęży i można lecieć.
No właśnie, skok tandemowy polega na tym, że nie skaczemy sami, tylko skaczemy z instruktorem.
Właśnie tak. To jest pasażer, który jest przypięty do uprzęży instruktora. Ten skok jest wykonywany wspólnie. Czyli mówiąc krótko, pasażer nie wykonuje tego skoku samodzielnie, nie jest za nic odpowiedzialny, on ma się cieszyć tymi fajnymi doznaniami. Jest to organizacyjnie bardzo proste, a instruktor jest odpowiedzialny absolutnie za wszystko, czyli za całą stronę techniczną, za bezpieczeństwo, a pasażer tylko wykonuje tak naprawdę ten lot widokowy i się tym cieszy.
No właśnie, cieszy się, ale zanim się będzie mógł cieszyć, czy są jakieś takie warunki, na przykład waga, wzrost, choroby, które nas wykluczają bądź też dopuszczają do skoku tandemowego?
Tak. Trzeba spełnić pewne warunki, aczkolwiek te, które dyskwalifikują, tych jest bardzo niewiele. To już rzeczywiście są poważne choroby. Mam na myśli tutaj, nie wiem, no epilepsja na przykład, gdzie bardzo byśmy nie zalecali takiej osobie wsiadanie do samolotu na skok. Zbyt duża waga również, bo jeżeli ktoś przekracza 110, powiedzmy 120 kg, no to ja już bym odmówił wykonania takiego skoku. Ta waga już jest na tyle duża, że mogłoby to być bardzo niekomfortowe, chociaż akurat sprzęt jest przystosowany do tego i jeżeli chodzi o skok tandemowy, no to możemy dwie osoby o łącznej wadze 220 kg zabrać do samolotu. Także jest ta tolerancja dość duża.
Jakie inne, no nie wiem, poważne choroby, nie wiem, serca czy przebyty uraz kręgosłupa, już takie naprawdę rzeczywiście poważne urazy.
Oprócz tych wrażeń, które doznajemy w czasie skoku, wy jeszcze gwarantujecie to, że te wrażenia można sobie na trwałe zapisać na płycie bądź też na jakimś nośniku, bo robicie też filmy właśnie z takich skoków.
Tak, jak najbardziej. Są kamerzyści. W naszej szkole są akurat 3 kamerzystki, dziewczyny, które zajmują się filmowaniem. Mają po prostu na kasku przymocowane kamery, aparaty fotograficzne wysokiej jakości, żeby te zdjęcia były wysokiej rozdzielczości i po prostu towarzyszą nam w czasie skoku. Uwieczniają to, co jest najważniejsze, czyli to, co jest niepowtarzalne i to, czego się nie da sfilmować z ziemi, czyli swobodne spadanie, skok z 4000 metrów do otwarcia spadochronu na wysokości około 1500 metrów trwa około minuty, tak 50 do 60 sekund i nasz kamerzysta leci bliziutko i filmuje cały przebieg skoku i robi zdjęcia. Później pasażer taki film otrzymuje zmontowany ze zgranymi zdjęciami, zmontowany na DVD i może sobie odtworzyć to, co mu umknęło może w czasie swobodnego spadania, albo po jakimś czasie pokazać znajomym.
No właśnie, ja się zawsze zastanawiałem, jak ci kamerzyści robią to, że oni się tak znajdują tak naprawdę tak blisko tej pary, która skacze.
Mhm.
Rozumiem, że to są też lata doświadczeń, że te pani, które kamerują, to już są bardzo, bardzo doświadczone kamerzystki.
Oczywiście. Tak, jak najbardziej. No, kamerzysta ma trudne zadanie, czasami przynajmniej, bo skok tandemowy, ten zespół tandemowy może lecieć troszeczkę wolniej, czasami troszeczkę szybciej. On musi się dostosować do tych prędkości, on musi być po prostu dobrym skoczkiem, który swobodnie się czuje w powietrzu i cały czas jest przy tandemie i realizuje swój film. Do tego jeszcze wszystkie rzeczy, które są związane z samym fotografowaniem, typu położenie względem słońca, no to są wszystko rzeczy, które powodują, że ten skok wcale nie jest taki prosty, ale dają radę dziewczyny.
Mhm. Dają, dają, bo mogli Państwo też się przed chwilą o tym przekonać, bo przed chwilą był materiał właśnie ze skoków nad Bednarami. Czy możemy powiedzieć, kto jest autorem tego filmu?
Autorem jest Laura, chociaż chyba tam jest miks zrobiony z różnych skoków tandemowych, więc, ale głównie Laura oczywiście to robiła. Głównie Laura.
Rozumiem. Dobrze, to może zostawmy już te skoki tandemowe, bo one najczęściej się na przykład pojawiają przy prezentach na wieczór kawalerski. Nie wiem, czy pan też takie ma wrażenie.
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak.
No właśnie. Ale jest jeszcze możliwość zrobienia kursu, czyli jest możliwość bycia skoczkiem spadochronowym. Tutaj już pan powiedział 6 godzin teorii.
Mhm.
Później co?
Po 6 godzinach teorii te ćwiczenia, o których wspomniałem, to jest organizowane w ten sposób, że z reguły w piątki po południu zaczynamy szkolenie teoretyczne, druga część kursu jest w sobotę do południa I po ćwiczeniach jest też krótki egzamin teoretyczny, trzeba krótki test wypełnić. Jeżeli to jest pozytywnie wypełnione, pozytywnie, jest pozytywny wynik, to może taki skoczek już zaplanować się na pierwszy skok.
Rozumiem, że o łacińskie nazwy chmur nie pytacie w tym teście.
Nie, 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 aż tak to nie. Są tam podstawowe rzeczy dotyczące samego skoku, bezpieczeństwa, sytuacji awaryjnych, techniki skoku, trochę o sprzęcie. Takie naprawdę podstawowe rzeczy i z reguły nikt nie ma większych problemów, żeby to ukończyć. Później są skoki z dwoma instruktorami, czyli skoczek przygotowuje się do skoku samodzielnego, ale w asyście dwóch instruktorów. To nie jest tandem, żeby było jasne. <clears throat>
Czyli spada tak jakby osobno. Obok.
Leci, tak, instruktorzy lecą razem z nim, asekurują, jeżeli jest taka potrzeba, korygują jego sylwetkę, pokazują sygnały, przypominają o kontroli wysokości. Podstawy. To są podstawy. Pierwszy, prosty, zapoznawczy skok. Każdy takich skoków wykonuje średnio dwa, czasem trzy się zdarza. Później już jest kolejny etap kursu, można wykonywać już skoki z jednym instruktorem, nauka kolejnych ćwiczeń, obracanie się w powietrzu, przemieszczanie się w powietrzu, potem samodzielne wyjście z samolotu już bez asekuracji, ale instruktor leci obok, obserwuje, również filmuje ten skok, żeby ocenić później. Kurs jest prosty dosyć, bo jeżeli ktoś chce zostać skoczkiem, to i przeznaczy dwa weekendy na te 7, średnio 7-8 skoków, to po ukończeniu tego kursu może już wsiąść do samolotu i samodzielnie wykonać skok z 4000 metrów. Także nie jest to wcale trudne i można to szybko zrobić.
Ja rozmawiałem z autorką tego filmu, z Laurą, i zadałem jej takie pytanie, co wtedy, jeżeli ja nie otworzę na przykład spadochronu, jeżeli coś mi się stanie, zemdleję, cokolwiek, czy jest takie zabezpieczenie, które tak naprawdę, czy bym chciał, czy nie chciał, i tak mnie uratuje?
Tak, dokładnie tak jest. Jeżeli to jest skok na kursie AFF, bo mówimy tutaj o kursie AFF, on się tak nazywa, to jest skrót Accelerated Free Fall, to oczywiście instruktor jest blisko i w razie czego, jeżeli skoczek na określonej wysokości tego spadochronu nie otwiera no to ma prawo zrobić to za niego, musi reagować. Natomiast jeżeli to jest skoczek, który samodzielnie skacze i się wydarzyło coś, cokolwiek, co uniemożliwia mu samodzielne otwarcie spadochronu, to oczywiście jest automat. Jest automat, który działa na zasadzie pomiaru wysokości i prędkości, czyli krótko mówiąc na ustalonej wysokości, jeżeli prędkość jest zbyt duża, to ten automat samoczynnie, bez udziału skoczka, otworzy mu spadochron zapasowy. To zabezpieczenie jest obowiązkowe. Każdy skoczek wykonujący skoki na naszym lotnisku musi taki automat po prostu posiadać i no to ze względu bezpieczeństwa, prawda? Takie są przepisy.
Rozumiem. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że Państwo się przekonali do tego, żeby spróbować skoczyć ze spadochronem. Jest taka możliwość w szkole Skylife. Wystarczy wejść na przykład na stronę www.spadochron.pl i tam jeszcze więcej informacji na temat szkoły.
Tak jest.
Na sam koniec jeszcze takich kilka liczb. Najstarszy uczestnik skoku tandemowego ile miał lat?
Prawie 80.
Prawie 80, a najmłodszy to chyba całkiem niedawno padł ten rekord.
Prawie 80. Najmłodszy poniżej 11 roku życia.
Poniżej 11 roku życia.
Poniżej 11 roku życia.
Dobrze, to jeszcze na sam koniec tutaj na pewno wszyscy Państwo pozostaną jeszcze na reklamach z otwartymi buziami. Ile Pan razy skoczył?
Dokładnie nie pamiętam, ale zbliżam się do 6000.
6000.
Tak.
No właśnie, także mi się już też buzia nie zamyka. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Naszym gościem była szkoła Skylife i Maciej Nowowiejski. Brożko, jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję.
Czy jest takie życzenie dla spadochroniarzy? Jest jakieś takie tradycyjne pozdrowienie? Bo niektórym się mówi powodzenia, niektórym się życzy połamania nóg, a spadochroniarzom?
Błękitnego nieba.
Błękitnego nieba, chociaż dzisiaj to wszystkim by się przydało trochę <laughs> więcej tego błękitnego nieba. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu, a my za chwilę powracamy z prasą.
Dziękuję.